Esta es mi banda, una de las tres con las que he robado en mi vida.
To jedna z trzech band, z którymi w życiu kradłem.
Pero esta para mí es especial, porque es la de mi época dorada.
Wyróżnia się tym, że pamięta moje złote dzieje.
Cuando aún no tenía noción de mi enfermedad ni estaba encerrado como una rata en la fábrica de moneda con mi vida pendiendo de un hilo.
Gdy jeszcze nie wiedziałem o swojej chorobie i nie siedziałem zamknięty w mennicy jak szczur na skraju śmierci.
Esta es Keila, ingeniera electrónica matrícula cum laude, una eminencia en la ingeniería electrónica.
To jest Keila. Ukończyła z wyróżnieniem inżynierię elektroniczną.
Solo hay una cosa más grande que su cerebro, su timidez patológica.
Jej rozum ustępuje tylko jej patologicznej nieśmiałości.
Roy tiene un talento especial para abrir cerraduras y entrar en la cárcel.
Roy ma niezwykły talent do włamywania się do pudła.
Odiaba tanto su vida anterior que vio en mí al padre que nunca tuvo.
Tak nie znosił swojego dawnego życia, że dziś widzi we mnie ojca, a ja w nim oddanego psa.
Y yo en él la lealtad de un perro al que sacas de la calle. Fue un flechazo mutuo.
Miłość od pierwszego wejrzenia.
Damián, pluriempleado.
Damian dorabia na boku.
Profesor universitario en su horario laboral y mente criminal en su tiempo libre.
Za dnia wykłada na uczelni, po godzinach obmyśla skoki.
Como todos los genios, bastante despistado.
Ciut roztrzepany, jak każdy geniusz.
Bruce es nuestro hombre para todo.
Bruce, człowiek od wszystkiego.
Maneja cualquier cacharro, armas, grúas de gran tonelaje y lanza térmica.
Zna się na broni, żurawiach i palnikach.
Apostarías a que no hay diez micras de materia gris en su cabeza.
Obstawialibyście pewnie, że ma całkiem pustą głowę.
Pero perderías.
Przegralibyście.
I tried to tell you, watch out, here comes trouble.